O tym, że Wisła, największa i najpiękniejsza z polskich rzek, przepływa przez Warszawę, wie chyba każdy Polak. Ale nie każdy mieszkaniec stolicy zdaje sobie sprawę, że wiślana woda płynie przez Warszawę nie tylko wartkim nurtem rzeki. Czerpana spod dna Wisły woda z grubej Kaśki płynie bardzo blisko nas. Jednak dobra woda kosztuje. Im więcej jej płynie z naszych kranów, tym szybciej wypływa też gotówka z portfeli mieszkańców miasta. 1 metr sześcienny czystej wiślanej wody w kranie kosztuje około 4,5 zł. Jeśli woda jest ciepła, to należy doliczyć koszty energii do jej podgrzania. Dużo kosztowniej robi się, gdy wodę zamieniamy w ściek. Spływające do kanalizacji nieczystości dodatkowo kosztują niecałe 7 zł za metr sześcienny. Łącznie za korzystanie z wodociągu i kanalizacji przeciętna warszawska rodzina wydaje średnio od 2 do nawet 3 tysięcy złotych rocznie. Koszty mediów w utrzymaniu nieruchomości są tak ważne, że wprowadzając się do nowego mieszkania, obowiązkowym stało się wspólne spisywanie stanów liczników.
To jest ciepła woda, to są takie specjalne jeszcze uchwyty, zegar do ciepłej wody i zimna woda ma niebieski zaczep i to jest licznik. Ja te liczniki będę spisywała, a teraz jak pana wprowadzam, to jest protokół wprowadzenia i spiszemy stan liczników.
Przez warszawskie mieszkania przepływają duże pieniądze. W ostatnich latach opłaty za wodę wzrosły ponad dwukrotnie, ale znacząco polepszyła się jej jakość.
Czy dzięki właśnie tym podwyżkom i dzięki funduszom unijnym po pierwsze możemy pić wodę z kranu, a po drugie nie zanieczyszczamy środowiska naturalnego, szczególnie Wisły.
Jeszcze niedawno i woda, i ścieki, i pieniądze w postaci kar za zatruwanie środowiska wypływały wartkim nurtem wprost do rzeki. Sytuację zmieniła największa w Polsce inwestycja ekologiczna – warszawska oczyszczalnia ścieków Czajka.
Nie zrzucamy już ścieków do Wisły, to znaczy wszystkie ścieki zebrane siecią kanalizacyjną w Warszawie są oczyszczane albo w oczyszczalni ścieków Czajka, albo w oczyszczalni ścieków Południe. Ma to niebagatelne znaczenie zarówno dla jakości wody w rzece Wiśle, jak i dla Morza Bałtyckiego.
Kompleks na Białołęce składa się z ponad 160 obiektów do oczyszczania ścieków i zagospodarowywania odpadów. Kosztował blisko 3 miliardy złotych. Oczyszczalnia zlokalizowana na 52 hektarach i zmodernizowane ujęcia wody mają też uwzględniać rozwój stolicy, obiekty i osiedla, które powstaną w przyszłości. Inżynierowie i architekci już na etapie planowania budowy osiedli myślą, jak obniżyć bieżące koszty utrzymania nowych mieszkań. Deweloperzy coraz częściej sięgają po rozwiązania proekologiczne.
Będziemy proponować naszym mieszkańcom standard wykończenia mieszkania w zgodzie z tymi zielonymi zasadami, to znaczy na przykład będą toalety, które będą zużywały o 1/3 mniej wody niż standardowe.
Tak samo będzie w przypadku baterii umywalkowych i prysznicowych. Myśmy policzyli, że dla trzyosobowej rodziny, która według takich normatywnych parametrów, to zużycie wody może się zmniejszyć o około 40%, co jeśli rachunek za wodę dla takiej rodziny może wynosić między innymi 2100, 2800 w skali roku, to taka oszczędność to będzie około 1000-1200 zł.
Jak ograniczyć wydatki na wodę? Można w prosty i tani sposób ograniczyć jej nadmierne zużycie. Nie wystarczy dobrze zakręcać krany. Można na przykład założyć na nie specjalną końcówkę, nazywaną perlatorem, która rozproszy strumień, ułatwiając mycie, a jednocześnie ograniczy zużycie wody od 30 do nawet 60%. Zamiast codziennej kąpieli w wannie, oszczędniej będzie skorzystać z prysznica i 5-minutowej klepsydry, która odmierzy optymalny czas na umycie całego ciała. Takie drobne, codzienne oszczędności w naszych domostwach, połączone z dużymi miejskimi inwestycjami w ekologię, decydują o przyszłości środowiska naturalnego.
Szacujemy, że spokojnie na 25 lat te zmodernizowane obiekty będą pracować i skutecznie oczyszczać zarówno wodę tą uzdatnioną do picia, jak i oczyszczać ścieki.
Pierwsze efekty działania oczyszczalni są już widoczne. Na przykład w Wiśle, na wysokości Łomianek, na brzegu można jeszcze znaleźć niezliczone ilości wyrzucanych dawniej do kanalizacji plastikowych śmieci. Ale stan środowiska wyraźnie się poprawia. Dzięki pracy oczyszczalni Czajka nie czuć już przykrego fetoru ścieków. Płynąca nurtem woda jest wyraźnie czystsza, a Wisła wraca do życia.